Cześć, z tej strony Michał. Ostatnimi czasy można dojść do wniosku, że... <laughs> Nie, źle to zacząłem. Ostatnimi czasy można spotkać się na grupach facebookowych w wielu miejscach z jakimś takim niezrozumieniem czegoś takiego, jakim jest cennik dostawy w IKEA. Więc w tym celu postanowiłem nagrać ten krótki filmik. Wchodzimy sobie na stronę IKEA, ikea.pl, zjeżdżamy na sam dół i tutaj mamy takie cztery kolumny. W trzeciej kolumnie mamy na pierwszym miejscu pole dostawa. Klikamy sobie na to. Tutaj mamy różne informacje tam z COVID-em, tutaj jakieś informacje na temat właśnie dostaw. Natomiast schodzimy sobie tutaj do takiego okienka, gdzie jest miejsce na wpisanie kodu pocztowego. To jest moim zdaniem bardzo dobrze tłumaczy, jakie są możliwości. Ja przygotowałem sobie wcześniej dwa kody pocztowe. Jeden z nich to będzie duże miasto, 60013. No i otworzę sobie też drugą taką samą stronę. Dostawa, klikam i tutaj wpiszę sobie kod web. Bez powodu, dlaczego jest ta weba. Po prostu jakieś takie małe miasto musiałem wpisać, 84 360. Jakieś takie małe miasto dla kontrastu, żeby pokazać, jakie są różnice. Dobra, wróćmy tutaj do tych możliwych form dostawy. Mamy tutaj dostawę kurierem do 30 kg potencjalnie za 15 zł, ale jest tutaj informacja, że ona jest dla wybranych artykułów. To, że coś waży mniej niż 30 kg, wcale nie znaczy, że możemy zamówić sobie ten produkt kurierem. Następnie mamy dostawę z wniesieniem i tutaj też nie wszystko możemy kupić. Znaczy potencjalnie wszystko, ale to, co jest poniżej 200 kg. Dlatego, że tą dostawę możemy zamówić tylko, jeżeli mamy wagę produktów w zakresie od 0 do 200 kg. I są dwa przedziały, od 0 do 50 49 zł, od 50 do 200 89 zł. Jeżeli już mamy dostawę za 400, niestety nie możemy. Następną rzeczą tutaj, którą mamy w tej tabelce, jest dostawa z wniesieniem. I tutaj mamy informację, że całodobowe okno czasowe pomiędzy 8 a 20. Tutaj tej informacji nie ma, ale to jest taka sama właśnie sytuacja, że pomiędzy 8 a 20 dostawa przyjedzie, czyli może przyjechać 15 po 8, a może przyjechać za 15 8 wieczorem, czyli 19:45 i tak samo jest to zgodne ze standardem tej usługi. W przypadku dostawy z wniesieniem, tutaj już możemy kupić sobie no, teoretycznie wszystko, tak? Dlatego, że widzimy, że powyżej 1000 kg suma powyższych przedziałów, jeżeli będziemy mieli na przykład, nie wiem, 1200, to nam zapłacimy tyle, co od 400 do 1000, plus tyle, co jest do powiedzmy 200 gram. Jak będzie 1150, tak? No to plus tyle, co w przedziale 50-200, czyli 429 dodać 149. Nie, tutaj nie mówię całe w ogóle na temat tego, czy to jest drogo, czy tanio. Chodzi o zasadę działania, żebyście po prostu zrozumieli.
Trzecia możliwość to jest dostawa z wniesieniem o wybranej porze dnia. Te wybrane pory dnia mamy tutaj wymienione: 8, 11, 11, 14, 14, 17, 17, 20. I tutaj jest troszeczkę drożej, jak zobaczymy, tutaj jest 20, 30, no 20 albo 30 zł drożej. Jeżeli przekroczymy, no to tak samo, przekroczymy 1000 kg, to tak samo jak w poprzednim przypadku, dodają się te przedziały poprzednie, mniejsze. No i potencjalnie możemy każde zamówienie złożyć, czyli nawet jeżeli sobie tam ktoś kupi, nie wiem, 30 szaf, to też może zamówić, to też możemy taką sobie zamówić dostawę z wniesieniem o wybranej porze dnia. Ale żeby nie było zbyt kolorowo, ta dostawa nie jest realizowana wszędzie. Nie jest to bezpośrednio komunikowane na stronie, że nie wszędzie możemy to zamówić, ale no, najlepiej właśnie dlatego obrazuje to ta wyszukiwarka jakby po kodach, dlatego że tutaj po prostu jak sprawdzimy sobie kod jakiegoś małego miasteczka, to nam to po prostu nie wyskoczy ta opcja. Czyli zobaczcie, tutaj mamy kod pocztowy weby i tutaj nie mamy po prostu dostawy z wniesieniem w wyznaczonym przedziale czasu, z wniesieniem o wybranej porze dnia. Co oznacza, że no nie mamy takiej możliwości po prostu, bo wiele osób się kłóci, że gdzieś tam na forach, że dlaczego ja mam czekać, dlaczego nie potrafią mi przyjechać na przykład, nie wiem, o rano, kiedy ja chcę po prostu odebrać sobie rano produkty. Inni z kolei piszą, że no ale przecież mogłeś sobie zamówić dostawę w wyznaczonym przedziale czasowym i ona byłaby 30 zł droższa i po prostu nie byłoby całej tej dyskusji. No ale nie każdy może sobie zamówić taką dostawę, no bo nie dla wszystkich kodów pocztowych ona jest oferowana. Więc no, warto było tutaj sobie rozkminić, że taka jest sytuacja. Następna opcja, jeszcze tutaj mamy taką jedną, to jest dostawa do punktu odbioru. I ta dostawa, no też nie zawsze jest możliwa, tak? Nie zawsze wszystkich produktów i zawsze wszędzie, bo no wchodzą tutaj kwestie jakieś logistyczne, tak? Wysyłania tych produktów z jednego magazynu albo drugiego. Te punkty też odbioru są, jedne są takie mobilne, gdzieś to jest jakaś ciężarówka, która stoi pod jakimś sklepem i czasami to jest jakiś taki punkt stały. No generalnie to jest temat rzeka. Jeżeli byście chcieli kiedyś, żebym nagrał taki filmik o tym, no to dajcie mi tutaj znać w komentarzach. Podkreślam również cały czas, że sytuacja jest tutaj dynamiczna z Ikeą i ten filmik jest nagrywany w lipcu, w czerwcu, przepraszam, 2021 roku i tak informacje są aktualne w miarę na ten dzień, na ten czas. Wracając jeszcze tutaj do właśnie tych dostawy i tego tematu, co można dostarczyć kurierem. No, dowiadujemy się tego dopiero w koszyku. Czekajcie, jeszcze tutaj jest gdzieś to napisane.
Tutaj o, usługa dostawy akcesoriów i małych mebli z wniesieniem, czyli po prostu, no już tutaj widzimy, że dużej komody jakby nie dostarczymy, ale jakiś na przykład wieszak taki albo małą komodkę może się uda. Dostawa za 15 zł, cena za paczkę do 30 kg. Informację o tym, czy dany produkt jest objęty dostawą kurierem, znajdziemy w koszyku. Czyli nie można jej sprawdzić na stronie. Na przykład wpiszmy sobie tutaj, ja już tam wyszukiwałem właśnie jakieś produkty, żeby sobie zobaczyć. Weźmy sobie na przykład taki wieszak mulik. No taki wieszak nie za duży, nie za ciężki, tam kawałek, jakiś kilka rurek. Niestety nigdzie nie ma informacji, czy taki produkt można zamówić kurierem, czy nie. Dopiero trzeba go dodać do koszyka i metodą właśnie prób i błędów można sobie sprawdzić, czy taka dostawa jest możliwa. Klikamy sobie tutaj dalej. Sprawdźmy sobie kod pocztowy jakiś tutaj 60013. 60013. No i widzimy, że taka dostawa jest możliwa. Dostawa kurierem za 15 zł. Wybierz oczekiwany termin dostawy. Tutaj sobie możemy zmienić, gdybyśmy chcieli na jakiś konkretny dzień. No i wróćmy sobie, dodajmy do tego jeszcze coś innego. Ja już wiem, ale wy jeszcze nie wiecie. Komodka Malm. Mała komodka dwuszufladowa. Dodajemy ją do koszyka. Wchodzimy sobie w koszyk. Jeszcze raz. No wagi tutaj nigdzie nie mamy. No ale klikamy dalej. 60013, ten sam kod pocztowy poznański. No i nadal da się zamówić to kurierem. Czyli nie przekroczyć 30 kg i wszystkie nasze parametry jakby są ok. Czyli możemy, no spoko, nie? Fajne zamówienie, ta dostawa kurierem nie jest jakaś mega droga. Można sobie zamówić, to wszystko fajnie. Ale żeby nie było tak kolorowo, podam drugi przykład produktów, których nie możemy zamówić. No i nie jest tak łatwo wpaść na to, które to są te produkty. Tutaj mamy front szuflady z mebli kuchennych. Wymiar 60 na 20, więc jest to malutki kawałek deski. Co prawda nie najtańszy, bo tutaj aż 85 zł to kosztuje, no ale też nie komentuję cen, nie wnikam w to. Chodzi o całą zasadę. Jest to produkt niewielki, mimo wszystko no mogę już wam powiedzieć, że <laughs> nie da się go zamówić dostawą kurierem. Dodajemy go sobie do koszyka.
Te poprzednie produkty sobie usunę. Klikam dalej. Mamy sam front i wpisujemy kolejny raz kod pocztowy. Poznański. To, że poznański, to też bez powodu. No i zobaczmy. Mamy tutaj, co prawda, no wyskakujemy na pierwszym miejscu dostawa, odbiór w punkcie odbioru zamówień i odbiór w sklepie i lub skrytce IKEA, no ale chcemy dostawę do domu. I dostawa, bo wyskoczyło nam to pierwsze, bo jest najtańsze, tak? Natomiast dostawa do domu co najmniej 49 zł. Nie ma tutaj opcji, żeby to zostało wysłane kurierem. Dlaczego? Nie wiadomo. No ale tak jest po prostu. I no, trzeba to zaakceptować, takie są zasady. Jedyne, o co można mieć pretensje, to to, że nie jest to jakoś komunikowane jakoś tak czytelnie, tak? No bo o ile można zrozumieć, że dużej komody się nie wyśle kurierem do domu, no to dlaczegoż nie można by wysłać kurierem małego frontu kuchennego? No po prostu nie można i tyle. Tak to działa w firmie IKEA. To było na tyle, moi drodzy. Dzięki i cześć, hej.